No i siemaneczko.
Siemaneczko.
Chcieliście nas widzieć w pracy, przy pracy. To już któryś komentarz jest taki, że żebyśmy się pokazali, jak robimy. No dzisiaj będziemy na przykład robić sobie kolejne doniczki na pewno. Ile zrobimy, tyle zrobimy. Nie nastawiamy się na jakąś konkretną ilość. Więc tak, no będziemy rozkładać zaraz agrowłókninę. Więc mamy tapeciaka, czyli nóż, nóż introligatorski, kolce te do, do agrowłókniny, młoteczek do tych kolców.
Do dobijania kolców.
Tak. Za nami jest przesiewacz. To jest po prostu jakaś siatka, którą żeśmy znaleźli tutaj. No i spełnia rolę przesiewacza do ziemi i, i się spełnia. No i co tutaj?
I się sprawdza.
Tak, no zobaczycie sobie zaraz.
I tu mamy jeszcze dwa tysiące
dwa tysiące doniczek. Doniczki P siedem, czyli siedem na siedem na siedem. Tak to wygląda. Maleństwo. Ale do naszych, tak, tak, no dokładnie.
wystarczające na początek.
No tak się bawimy, no jejku. Dla nas to jest frajda i fun i tyle.
Fan to jest wtedy, jak pudełko jest puste.
No, dwa tysiące sztuk trochę jest, nie? No ale co? Dobra, nie przedłużamy. E, Pokazujemy, co pokazujemy? Może najpierw pokażemy sobie, jak pakujemy sobie doniczki. Ustawiamy sobie na, tak, na skrzynki.
Tak, mamy swój patent, żeby było szybciej.
E, Sypiemy, przesiewamy ziemię, sypiemy ją do skrzynek i przenosimy tam i tam sobie układamy i dopiero jak już mamy wszystko ułożone, tyle ile chcemy, to dopiero robimy sobie dziurki, co wczoraj widzieliście w poprzednim odcinku. No i dobra, przechodzimy do, do czego? Do układania, to czyli zmieniamy miejsce statywu i pokazujemy.
<laughs> Czy najpierw rozłożymy agrowłókninę, tak żeby było miejsce, bo tam już jest końcóweczka.
Dobrze, tak zróbmy. To najpierw agrowłókninę. No i jesteśmy teraz tutaj już na kolejnym miejscu. Tu będzie kolejny ten, czyli tniemy sobie to, co mamy tu. Wy już pewnie tego nie widzicie, ale będziecie słyszeć. Także tylko szybkie przycięcie. I już wracamy do Was. Pyk, pyk, pyk. Szybka akcja. Jesteśmy z powrotem. O, nie będzie zakładki. Było bardzo równo. No trudno. Będzie bez zakładki. Życie. Może ja? A ty tutaj będziesz? Czy...
A co za różnica?
No nie wiem. No, Sylwia teraz rozkłada. Ale będziemy korygować. E, powinniśmy zrobić to na zakładkę, ale jakoś tak nam się chyba wczoraj dobrze układały te sadzonki i zostawiliśmy tak. Jeszcze troszkę dalej. Co? No i co, działamy?
Tak, już idę. A nie zaczynasz od początku?
Nie, polecę sobie tutaj i przy samej krawędzi będę sobie leciał.
To wkładaj, ja dobiję.
Dobra. Może się uda bez tego, bez dobijania. Czasami tak też się daje. Daje.
Może ty naciągaj. Co ty na to?
Bojowe zadanie. Naciągaj.
No tak, bo wtedy dużo lepiej, dużo dalej nam sięga. Wykorzystujemy sobie sto procent tej, tej agrowłókniny. Luks. Jak widzicie, moment idzie i no myk. Nie ma w tym sumie żadnej filozofii. Agrowłóknina oczywiście najtańsza. <clears throat> Lubimy rzeczy najtańsze. No i luks. Bardzo szybko poszło.
Idę po nożyk. I teraz jeszcze musimy na początek się wrócić i tam złapać.
E, to muszę lecieć po kolce.
Po co? Tam są, są jeszcze.
Są?
No, niedużo, ale powinno wystarczyć. Ona jest teraz pofalowana, ale ona się sama ułoży, jak deszcz popada.
Tu, czy bardziej jeszcze przy końcu?
No, gdzieś tam przy końcu już dojdzie ciężar, będzie. Będzie ok.
Nie.
Nie?
Baza jest.
Bo tak.
Tu jeszcze by się jeden przydał, nie?
No, kilka nawet.
To ja przyniosę.
To ja skoczę.
Ty skoczysz?
Skoczę.
To skacz.
To zrób cięcie. Trzymaj swoje. Tutaj. A ja to wezmę. No, no i jesteśmy. Wybieramy sobie jakąś tam część.
Fajne jest to, że mieszczą się idealnie na styk.
I ziemia, która się tutaj wsypuje, no wsypuje się, musi się wsypać do doniczki i tyle, no nie ma, nie ma innej opcji. No i coś takiego mamy. Zaraz sobie zobaczycie, jak przesiewamy ziemię. Mamy? Dobra. Czyli tak, na razie tu, o, mrówki tu przyszły. Mnóstwo mrówek, tak.
Mrówki są wszędzie.
Ale te są nie, nie do końca proszone. Dobra. Przestawimy się. No i dobra. Teraz sobie przesiewamy ziemię. Na razie sobie odgarnę to, co przesiane. W zasadzie to, to co zostało po przesianiu. Już sobie myśleliśmy, jak to e, usprawnić, natomiast no, na razie mamy tak mało doniczek, e, bo cztery tysiące sztuk, no to moment będzie. To nie ma co nam na razie kombinować.
No i dobra. I w ten sposób mamy ziemię, która jest wsiana. Nie ma w tym żadnej filozofii. Normalnie się dzielimy i Sylwia je tam rozpakowuje na agrowłókninie, a ja tutaj sypię, przesiewam i przynoszę, albo czasami Sylwia przychodzi. No i delikatnie ubijamy, nie za mocno.
Dziękuję.
I to w sumie tyle. No.
Robię tak, żeby można było nad tym okrakiem stanąć.
Tak, oczywiście. Dobra, no i tak w ten oto właśnie sposób Sylwia to układa. E, ja później robię dołki, Sylwia wkłada nasionka, no i tak się dogadujemy. I tak nam to leci na momencie. Prawda?
Prawda, bardzo szybko.
Bardzo. Tak, no i w tle zawsze jakaś historia kryminalna albo jakiś inny podcast, bądź coś jeszcze innego. I człowiek nawet nie wie, kiedy zrobi te, te sadzoneczki. Fajnie idzie, fajna zabawa. Fajny relaks przede wszystkim. Co, no to z tego, z takich prac, no to chyba tyle, no. Chyba nie chcecie tego oglądać. Jak robimy to przez, nie wiem, trzy godziny i <laughs> non stop powielamy te same czynności. Byłoby to chyba monotonne i nudne. Pokazaliśmy dokładnie, jak my to robimy. Pewnie w, w, przy upływie czasu będziemy tam to usprawniać, ale ogólnie to tak to wygląda. Prawda?
Prawda.
Proszę.
No, to na ten moment tyle od nas i do zobaczenia przy innych pracach. No już jest, jak coś już się nagrywa, już, już leci. Także siemaneczko.
Siemaneczko.
Mamy przygotowane, przygotowaną ziemię. Doszły dwa paski i tam jeszcze paseczek.
I tu jeszcze doszło.
Teraz pytanie, gdzie co było?
A od którego momentu?
Tam, tam, od tamtego momentu to jest tamten. Od tych czterech.
I tu w tą stronę też.
Gdzie?
No, a, tu doszły te.
No, tutaj doszło tylko to.
Dobra.
I to całe. I co? Ja przy pomocy śrubokręta robię otworki, a Sylwia będzie wkładała nasionka. Musimy sobie to jakoś podzielić, żeby fajnie jeszcze coś tam pokazać w kadrze. Powiedzmy gdzieś tutaj wyciągnę jedną i od tego zacznę w którąś tam stronę.
Dobrze.
Co ty na to?
Zgadzam się z tobą.
No widzisz, ale ja to, to na bank.
Wyjątkowo.
I tak nam idzie robota. Tak jak wspominaliśmy w wcześniejszej części, że po prostu się dogadujemy w miarę, jeżeli chodzi o podział jakichś tam prac. Tak?
Tak, ja mam zawsze te najgorsze.
Tak. Mhm, na pewno.
Ty sobie wybierasz zawsze te najlepsze. A potem zgarniasz oklaski za wszystko.
Oklaski, no. Uff. Oklaski. Chciałbym tylko zapytać, od kogo te oklaski?
Ode mnie.
A, to chyba, że tak. No i dobra, tak to będzie wyglądało. Chyba nie ma sensu tego pokazywać dalej.
Nie, tylko możesz sobie jeszcze przyjechać i pokazać w sumie.
Yy, to zaraz jak pokażemy, jak już wszystko będzie posiane. Co na to?
Dobra, posiane i podlane.
Baja. Posiane i podlane, dokładnie tak. Na tą chwilę cięcie. I widzimy się niebawem, jak już będzie skończone. Witajcie na naszej plantacji marihuana czy marchewek.
<laughs> Ani Mari, ho, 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 ani marchewek.
Dokładnie.
To jest to.
Jest tu sporo rzeczy posianych, ale na ten temat zrobimy sobie oddzielny odcinek.
Tu. I tu. I tu.
Natomiast no, pierwsze co zrobimy niebawem, to system podlewania. Jakiś wąż do garażu trzeba będzie podciągnąć, bo to podlewanie tymi konewkami to do głupoty idzie zostać.
Strasznie dużo czasu zabiera.
Tak. Latanie tam.
Przyszła koleżanka, też chce być w kadrze.
<laughs> No.
No i tyle. No. O, orzech jest. Orzecha żeśmy opalikowali.
Tak. Żeby przypadkiem w niego nie wdepnąć, nie usunąć, nie uszkodzić, niech sobie rośnie.
Czymkolwiek, jakimiś śmieciami, co było. Niech sobie rośnie. Dokładnie. Jeszcze go podsypiemy później ziemią. I tyle.
Także w sumie dwa pudełka puste, cztery tysiące sadzonek posadzone.
Dopiero. Wszystko przed nami.
Gdyby tak policzyć czas wypełnienia doniczek plus włożenia nasionek plus podlania, to tak około sześciu godzin łącznie.
O, jestem ciekawy, co powiesz. Łącznie. No, bo po trzy i pół godziny chciałem powiedzieć, że dzisiaj.
No.
No i trzy i pół ostatnio, tak, no.
sześć siedem.
Tak, sześć siedem godzin.
Fajnie.
Na dwie osoby.
No i git. I idziemy pracować dalej. Coś sobie wymyślimy, bo, bo jest co robić.
Jest co robić.
Tak?
Tak.
To papa.
Pa.
Nic nie powiesz, bo i tak cię nie będzie słychać, tak? Dobra, tu mamy dziurę do szamba. I to, co teraz kopiemy, to będzie dołek do rury, która będzie,
Powiedz, że na razie taki wstępny, bo to nie wiemy na jaką głębokość.
no tak, wstępny, ponieważ tu trzeba wypoziomować, potem delikatny spadek, szambo jest daleko, także ten spadek nie może być od razu zbyt duży, musi iść stopniowo. Szambo jest aż na szczycie domu, czyli tam daleko za Adrianem. Czyli Adrian sobie teraz tu już kopie, bo stąd już pousuwaliśmy wszystkie krzaki,
Prawie.
prawie, bo niektórych się nie da korzeni usunąć. Adrian sobie tu kopie, a ja tam sobie grabię i wyrywam to, co się da.
Proszę.
Widzę, że już doszedłeś do mojego miejsca.
Może ja wezmę wiadro i ten, i część tej ziemi będę sobie pakować, bo on się będzie zasypywało, jak ja zaraz będę próbował tam przejść, co ty na to?
Także... Ale gdzie będziesz pakował?
No do wiadra i gdzieś tam będę sobie tutaj na półeczkę odkładał. No bo tutaj się będę zaraz zasypywać, bo to chyba dużo głębiej, z pięćdziesiąt centymetrów pewnie najmarniej.
Dobra.
Tam było pięćdziesiąt centymetrów chyba poniżej linii zamarzania.
Jakoś tak. Tylko że pamiętaj, że to jest długi odcinek, nie?
No ale u nas,
Jeszcze zobacz kawał.
tak, i u nas jeszcze dojdzie do góry. Bo jeszcze na, będzie ziemia, będą kamienie, będzie agrowłóknina, jakieś krzaki.
Dobra. Czyli to jest zrobione. Idziesz zaraz po wiaderko, tak?
Tak.
A ja sobie tu dokończę to, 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 to. Piesek sąsiada szczeka niemiłosiernie. Tu za ziemiankę jeszcze się nie mieliśmy okazji kiedy wziąć, bo szambo jest gdzieś tutaj. Czyli dotąd musimy się dokopać. Kawał drogi.
No, jest, jest.
Hmm.
Czyli co, idziesz po wiaderko, a ja sobie grabię dalej.
Powiaderka.
Wiaderka. To papa.
Pa. No i dobra, jesteśmy. Sylwia otwiera oczy. Dzień dobry.
Tak, nic nie widzę.
Nic nie widzi. O, ja też nic nie widzę. No to na ten moment to tyle. Eee, idziemy pokazać. Kot jest sąsiadów, nie jest nasz.
Tak, gość.
Tak po prostu przyszedł.
<laughs>
Tak. Idziemy pokazać. Biorę to wyczyszczone. Eee, no i tutaj zaczęliśmy. O! Gówno pewnie widać będzie na filmie. Jak widać dosyć sporo. Będzie z siedemnaście osiemnaście metrów łącznie. I tutaj skromna, skromny otwór do, do łazienki. No nawet Sylwii nie widać, także możecie zobaczyć, jak to wygląda. No, na razie taki wstępny wykop i to też nie do końca. I już niestety jest za ciemno, żeby cokolwiek robić. Mało widać. Także bierzemy szpadel, bierzemy Sylwię, kota odkładamy i tyle naszej roboty na dzisiaj. O, tak, ogólnie kawał dobrego dnia.
Tak.
dwa tysiące sadzonek kolejnych zrobione i zaczęty wykop. No i zdecydowanie. I o dziwo coś, co mi się wydawało, że będzie ciężkie, wcale ciężkie się nie, nie okazało. Całkiem dobrze się kopie. Prawda, pani Sylwio?
Nie wiem, ponieważ ty kopałeś, ja tylko wyrywałam chwasty, drzewka i grabiłam.
O, dobrze było. I włas mamy, włas mamy, włas mamy tutaj. Pod tą styrtą. Pod styrtą.
Tą styrtę też trzeba będzie po prostu przenieść.
No, szkoda, że pod tą lampą mało widać, mało tutaj. Ciężko jest sobie to wyobrazić, ale no nie jest dużo, no. Z osiemnaście metrów będzie. Ten łuk będzie najgorszy. Ile ptaków mamy nad tym?
Fajnie.
No. Także tyle od nas na dzień dzisiejszy, na ten, na ten moment. Bardzo dziękujemy za suby, za to, że jesteście, za miłe komentarze i za wszystko, co dla nas robicie. I tyle od nas chyba na ten moment. Tak?
Tak, i dobrej nocy.
I dobrej nocy Wam życzymy. Pozdrawiamy.